Witam was w kolejnym odcinku z grania w gry. Dziś zagramy w Into the Dead. Nie będziemy brać żadnych dodatków. Jesteśmy hardkorami. Już na samym starcie wita nas piękna i mroczna grafika. Widać, że twórcy się postarali. Weźmy broń ze skrzyni. O, jest piła łańcuchowa. Będziemy nią ciąć wszystkie zombie. Dotarliśmy do lasu. Musimy uważać. Jest ich dużo więcej niż na otwartej przestrzeni. I łatwo jest też wpaść na drzewo. Mamy rewolwer, teraz będzie łatwo. Szkoda, że mamy tak mało naboi. Mało brakowało. Mamy szczęście. Musimy bardziej uważać, bo to się źle dla nas skończy. Wiedziałem, że to się źle skończy. Zaczniemy jeszcze raz. Tym razem weźmiemy beczki i skrzynię z bronią. Możemy zaczynać. Na razie się wyciszę. Popatrzcie sobie na rozgrywkę.
Kolejny raz nas dopadły. Ach, te piekielne reklamy. Są na każdym kroku. Wreszcie wróciliśmy do gry. To już ostatni raz, kiedy gramy w tą grę w tym odcinku. Teraz mam ferie, więc będę starał się wrzucać odcinki codziennie. Przez najbliższe półtora tygodnia. W tym miejscu zakończymy odcinek. Dzięki za oglądanie i do jutra. Subskrybuj kanał Majron Sky.